Cześć, z tej strony Iwona. Dzisiaj pokażę Wam, jak przeedytować zdjęcie w Lightroomie w ciągu jednej minuty. To będzie challenge dla mnie, ponieważ minuta to jest naprawdę bardzo mało, ale ma to związek z moimi filmami, które mam na mojej stronie. Jeżeli wejdziecie na stronę iwona podlasinska kropka com, to zobaczycie tam, tu akurat jestem w pojedynczych filmach, całą listę filmów i niektóre z nich są edytowane w Lightroomie, a niektóre w Lightroomie i w Photoshopie, jak piszę pod spodem. I te filmy w Lightroomie mają zazwyczaj około dziesięć minut. No tak, mamy filmy, które mają siedemnaście albo dwadzieścia siedem, a mają te filmy, które mamy na przykład pięć minut. I to jest, um, prawda jest taka, że te filmy są naprawdę, że te edycje są bardzo krótkie i tak naprawdę kiedy ja to robię sama, bez nagrywania i bez tłumaczenia Wam, jak to, jak wykonałam tą edycję, to oczywiście zajmuje mi to dużo mniej czasu niż te piętnaście czy, czy dwadzieścia minut. I chciałam Wam dzisiaj pokazać tak bardzo szybko, jak można przeedytować zdjęcie bez użycia presetów, zupełnie ręcznie w Lightroomie w ciągu tylko jednej minuty. Oczywiście w czasie, kiedy um, oglądacie sobie moje filmy na, um, na Vimeo, to widzicie tam, jeszcze przejdę tutaj do Vimeo, to widzicie, że, um, że ja tam dużo tłumaczę, że to jest wszystko bardzo, bardzo powoli i, i wszystko tłumaczę tak, żebyście mogli na tych załączonych tam plikach sami sobie poćwiczyć tą edycję. Natomiast teraz, oczywiście, ponieważ będzie to trwało zaledwie jedną minutę, nie będę tak tłumaczyć, tylko pokażę Wam, co <laughs> robię, a potem krótko wyjaśnię, co było zrobione. Ok, także puszczamy czas, mamy tutaj jedną minutę i zobaczymy, co w ciągu, w czasie jednej minuty uda mi się zrobić. Start.
Ok, mamy minutę i teraz sprawdzimy, jak wygląda przed i po. To mamy przed i ups, tu mamy po. Przed i po. Jedyne, co bym jeszcze dodała, czego nie dodałam wcześniej, to odrobinę kontrastu. A, i tak by to ostatecznie miało wyglądać. Czyli nie zdążyłam dać tylko kontrastu, ale to była kwestia tego, że można byłoby to oczywiście zrobić e, lepiej i szybciej. E, I teraz e, wrócę szybko, żeby wytłumaczyć, co było zrobione. E, w pierwszym momencie skadrowałam zdjęcie i dodałam taką jakby winietę, która mm, przyciemnia dół i boki tego zdjęcia za pomocą filtra radialnego i to też dokładnie tłumaczę na moich filmach oraz w dostępnym na mojej stronie kursie Lightrooma. Znajdziecie linki w opisie tego filmu. Następnie rozjaśniłam tą część tego zdjęcia, żeby jakby pokazać, skąd dochodziło światło. Pędzlami naniosłam więcej tekstury na oczy chłopczyka i więcej clarity. Tutaj tak dość nie, nierówno, ale na szybko. Dodałam teksturę i clarity na ubranie, żeby było bardziej trójwymiarowe. I na koniec przeszłam do Profile Browser, czyli do przeglądarki profili. I na szybko wybrałam jeden z, z tych, które mam w, wybrany w ulubionych, czyli oznaczone gwiazdką, i to był Artistic trzy, tylko dlatego go wybrałam w tym przypadku, że jego działanie jest takie dość, dość znaczące i dość wyraźne. No ale mamy taki, taki oto efekt. I myślę, że jak na jedną minutę to jest naprawdę dużo zrobione. Mam nadzieję, że podobała Wam się ta edycja, bardzo szybko minutowa, i zajrzyjcie sobie koniecznie na moją stronę iwona podlasińska kropka com i obejrzyjcie pełne edycje, gdzie pokazuję, jak bardzo dokładnie edytuję zdjęcia i też tłumaczę, jak używać Lightrooma. Znajdziecie tam naprawdę niektóre naprawdę bardzo ciekawe edycje, takie, które na przykład zmieniam um, zdjęcie zrobione w ciągu dnia w coś, co wygląda bardziej na noc, albo bardzo kreatywnie używam tych narzędzi Lightrooma w sposób, który myślę, że nawet twórcy nie pomyśleli, że można e, tak, tak <laughs> użyć narzędzi Lightrooma. Także zapraszam serdecznie na moją stronę i do zobaczenia w kolejnym filmie. Pa!